3 tygodnie minęły i kolejny raport z przebudowy Szczecińskiej. Miejsce może trochę nietypowe, bo tym razem widok od strony Konstantynowa. Zresztą miejsce, z którego w tej chwili tak obiektywnie rzecz ujmując niewiele widać, ale ile filmów można nakręcić z rejonu Rąbieńskiej, żeby było jakieś urozmaicenie, to pokazuje też, jak to wygląda z drugiej strony. Ale najistotniejsze w tym filmie będzie to, co opowiem, bo to oczywiście mówi dużo o postępie pracy na tym terenie. Przede wszystkim dalej trwają prace przy instalacjach podziemnych na długim zakresie, praktycznie od granicy z Konstantynowem aż do ronda przy skrzyżowaniu z Rąbieńską. Wiele instalacji zostało już zakończonych, ale jeszcze trochę na pewno jest do zrobienia, ale tu są duże postępy. Największe postępy są niewątpliwie w rejonie właśnie ronda z Rąbieńską, ponieważ tam była ostatnia relacja, to już nie będę kolejnego filmu w tym samym miejscu kręcił, ale co najistotniejsze i co tam już w tej chwili widać, to w samym centrum tego obszaru ronda zostały już zakończone prace przy instalacjach podziemnych i zaczęto już układać, że tak powiem, podbudowę ronda. Także tam jest już widoczny zarys tego ronda, na pewno w kolejnej relacji ja to wszystko pokażę. Drugie interesujące miejsce, czy cała ta długość jest interesująca, a drugie interesujące miejsce jest to Dolina Cieku z Huty Jagodnica, tak to się nazywa. To jest niedaleko w tamtą stronę, jeszcze przed ulicą Podchorążych. Tam jest już wykonany od jakiegoś czasu taki zbiornik wód opadowych. Teraz trwają prace przy budowie przepustu tego cieku, także tam przejechać można, ale no w ogóle po specjalnej takiej prowizorycznej drodze na zewnątrz. A jeśli chodzi o sam przejazd, no niech nie dziwi ten zakaz wjazdu. Tak naprawdę od strony drugiej jest tam zakaz ruchu, jeżeli chodzi od strony Rąbieńskiej. Oczywiście możliwe są docelowe wjazdy, ale te wjazdy docelowe to są tylko dla mieszkańców tamtych posesji i co najważniejsze w tamtym miejscu, to trzeba zauważyć, że tam naprawdę jest bardzo ciężko przejechać, tam jest zerwana nawierzchnia, to jest niewątpliwie przejazd przez plac budowy i dlatego szukanie drogi tu naprawdę na tym placu budowy odradzam, tym bardziej, że w tej chwili jest spokojnie objazd czy S14, czy też równoległą drogą Aleksandrów-Konstantynów, także tu wszystko jest dostępne, a no niestety mieszkańcy muszą się z tym pogodzić, bo inaczej się tej drogi nie da zbudować. W każdym razie przejazd, jeżeli jest dopuszczalny, to jest właśnie dopuszczalny w jednym kierunku i dlatego z tej strony jest zakaz wjazdu, a nie zakaz ruchu.